Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie, moi kochani. Usprawiedliwienie. Będziemy sobie słuchać tutaj pana Fabiana i zobaczymy sobie tutaj, pan Fabian będzie, to jest dalej nagranie Łaską Boża kontra Sakramenty, część druga z trzech części. Będzie tutaj czytał te najsłynniejsze kanony Soboru Trydenckiego, prawda, nie czyta tam z Breviarium Fidei, prawda, o usprawiedliwieniu. No i zobaczymy, jak się sprawy mają, jak się różni usprawiedliwienie sekciarskie od prawdziwego usprawiedliwienia według Słowa Bożego. Jedno z drugim no, trudno połączyć. Tutaj pan Fabian będzie próbował wykazywać owe zakłamania rzekome Soboru Trydenckiego odnośnie usprawiedliwienia, no ale zobaczymy sobie w Słowie Bożym, jak wygląda ta sprawa o usprawiedliwieniu grzesznika. Więc oddaję głos panu Fabianowi, który będzie czytał za chwilę kanony Soboru Trydenckiego, Soboru Dogmatycznego o usprawiedliwieniu człowieka.
Breviarium Fidei 352. Jeśli by ktoś twierdził, że wiara usprawiedliwiająca jest niczym innym, jak tylko ufnością w miłosierdzie Boga, który odpuszcza grzechy ze względu na Chrystusa, albo że ta ufność jest jedynym źródłem usprawiedliwienia, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych. Nie możesz usłyszeć Ewangelii, i teraz mówię to wam, mówię to każdemu rzymskiemu katolikowi, który w ramach głoszenia protestanta, na przykład, nie wiem, ewangelisty biblijnie wierzącego, ewangelicznego, masa katolików była, oddawała życie Chrystusowi, wyznawała swoją wiarę przy na przykład głoszeniu Kuby Kamińskiego, z tych ostatnich, że tak powiem, ewangelistów sławnych młodego pokolenia, na których wielu ludzi przychodziło, więc tam jest duże prawdopodobieństwo. Znam katolików, którzy byli, ale akurat znam tych, co potem odeszli z kościoła katolickiego. Ale ilu zostało? Wiecie, o co mi chodzi? Jeszcze raz, miejcie tę świadomość, że jeżeli uważacie, że wyszliście do przodu, tak w ogóle w sercu uwierzyliście, tylko Jezus, tylko Jego łaska, On umarł za mnie na krzyżu, On zmartwychwstał, żyje. Jak ja teraz powiem, Jezu, przyjdź, oddaję Ci moje życie, to On przyjdzie i dokładnie dokona w tobie tego dzieła. Kościół rzymskokatolicki mówi, jesteś osobą wyklętą, nie jesteś rzymskim katolikiem, wierzysz wbrew temu, czego my nauczamy. Jesteś wyklęty, nie ma takiej możliwości, żeby pogodzić jedno z drugim. Jeszcze raz powtórzę.
No to jest nauczanie <laughs> nie tyle wbrew tego, co Kościół naucza, tylko wbrew Chrystusowi, wbrew Słowu Bożemu, bo Kościół naucza dokładnie to, co przekazał Chrystus apostołom i to, co apostołowie przekazali.
A więc w Kościele trwa ten przekaz depozytu wiary, który od Chrystusa pochodzi. Za chwilę na podstawie kilku fragmentów rozstrzelamy to podważanie katolickiej nauki i zobaczymy, jak niebiblijne jest to, że o Jezu, ratuj, Jezu, zbaw mnie, alleluja i już. Że jednak tak nie jest do końca. Że jednak katolicyzm ma rację, ale o tym za chwilę. Posłuchajmy sobie jeszcze trochę.
Kanon 12. Jeśli by ktoś twierdził, że wiara usprawiedliwiająca jest niczym innym, jak tylko ufnością w miłosierdzie Boga, który odpuszcza grzechy ze względu na Chrystusa, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych.
Aha, czyli, no bo tak głosi sekty protestanckie, że tylko ufność. Dobra, więc ja ufam. Nic nie muszę robić, więc idę do baru i ufam, że Bóg mi odpuści. Zobaczcie, moi drodzy, że właśnie coś takiego prowadzi do nadużycia miłosierdzia Bożego. Ja ufam, ale nic nie muszę robić, więc jak chcę iść do baru, to nie muszę przestać chodzić do baru. Nie? Nie muszę przestać chodzić gdzieś na jakieś lewizny, nie? Zresztą ufam. No i Bóg mi odpuszcza, nie? Bo nic nie muszę robić, ja nic nie muszę robić, a więc jak już klepłem formułkę i uwierzyłem tak, to znaczy, że już nic nie mogę do tego zrobić, to znaczy, że jak mi się chce iść do baru, to żeby być sprawiedliwym, to ja nie muszę sobie powiedzieć, słuchaj, nie mogę iść do baru, bo coś utracę, słuchaj, nie mogę iść na lewiznę, bo coś utracę, bo to już by było dokładanie do tego darmowego usprawiedliwienia, tak? A więc skoro nic nie można dodać, no to ja bardzo mocno wierzę w to, że nawet jak se pójdę na lewiznę, jak se pójdę do baru, jak se pójdę do burdeliku, to będzie ładnie, no bo ja mocno wierzę, Chrystus mi odpuści, tak? No ale chłopie, wierzysz w Chrystusa, to nie możesz, jak to nie mogę? Przecież za darmo, nic nie muszę robić, nie? Tylko ufność, tylko wiara. Ja mam ufność, ja mam wiarę, nie? To dlaczego jeszcze mam pohamować swoje żądze? Jak mi się chce, na hop siup? Przepraszam, muszę sobie popić w Chicago, tu jest prawie 40 stopni na okrągło od kilku dni i wilgoć wysoka. Dobra, więc dostrzegacie tutaj głupotę, ale to jeszcze za chwilę sobie zobaczymy sobie Bożym, jak to jest. Czyli rysuje się tutaj obraz człowieka, że sprawiedliwy to jest ten, który tylko wierzy i ten, który tylko ufa. Koniec. I nic nie może robić.
Tylko wierzyć i ufać. No za chwilę zobaczymy sobie, co Słowo Boże mówi.
Albo, że ta ufność jest jedynym źródłem usprawiedliwienia. Rozumiesz? Ja nie mogę nic... Wiara komu? Bogu. Za darmo, że On mi to daje bez mojej... Ja nie mogę nic zrobić, amen? To jest ta idea. I oni mówią, dokładnie to jest. Nie. Nie możesz tak tego rozumieć. Jak cała Biblia na ten temat głosi, ale o tym jeszcze dzisiaj będziemy mówić, tak?
No zaraz zobaczymy, czy cała.
To jest kanon
Zaraz zobaczymy, czy cała Biblia na ten temat głosi. Nie cała. Trzy werseciki, którymi żonglujecie na lewo i prawo. I na prawo i lewo. Ale nie cała Biblia. Nie kłam, Fabianku, kochany, pod siebie. Bo zaraz ci pokażę, że sprawiedliwy to jest jednak nie tylko ten, kto wierzy i nie tylko ten, kto ufa.
12. Punkt 354, jeżeli to śledzicie w Breviarium Fidei, teraz na żywo, to jest kanon, to jest punkt 354, kanon 14. Jeśli by ktoś twierdził, że człowiek otrzymuje rozgrzeszenie i usprawiedliwienie dzięki swej mocnej wierze i to, iż jest rozgrzeszony i usprawiedliwiony, albo że nikt nie bywa prawdziwie usprawiedliwiony, tylko ten, kto wierzy, że został usprawiedliwiony, oraz że tylko wiara dokonuje rozgrzeszenia i usprawiedliwienia, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych. Jeszcze raz
O, czyli ja, że Jezus, czyli sekciarze głoszą, że jak wierzysz, że jesteś usprawiedliwiony, to jesteś usprawiedliwiony, tak? Czyli ja se pójdę do baru, pójdę se do burdelu, pójdę se gdziekolwiek mi się chce, ale ja wierzę, że jestem usprawiedliwiony, więc jestem usprawiedliwiony. To jest pozycja protestancka, którą tutaj pastor Fabian, czytając naukę rzymskiego katolicyzmu, Kościół potępia właśnie takie myślenie, że tylko wiara w to, że ja jestem usprawiedliwiony, wystarcza. Tak głoszą sekty. I Kościół to potępia.
inaczej powtórzone dokładnie to samo. Nie? Jeżeli wierzysz, że tylko wiara daje ci łaskę usprawiedliwienia, anathema sunt. 364 punkt, kochani, to jest kanon 24. Jeśli by ktoś twierdził, że otrzymana sprawiedliwość nie zostaje zachowana i nie wzrasta wobec Boga przez dobre czyny, lecz że czyny są tylko owocem i znakiem otrzymanego usprawiedliwienia, a nie przyczyną także jego wzrostu, niech będzie wyłączony ze społeczności wiernych.
Dobra, a więc stara herezja, ja już jestem usprawiedliwiony i to, że dobrze czynię, to jest wynikiem tego, że jestem usprawiedliwiony, a nie, że uczynki są mnie usprawiedliwiają, tak? No i kochani, pierwszy strzał, święty Jan, no bo cała Biblia mówi po prostu po sekciarsku, no to definicja sprawiedliwego. Kto to jest sprawiedliwy? Pierwszy Jan, rozdział 2.
Wiersz, przepraszam, rozdział 3, wiersz 7. Dzieci, nie dajcie się zwodzić nikomu. Kto postępuje sprawiedliwie, jest sprawiedliwy, tak jak on jest sprawiedliwy. Hello, panie Fabianie. A, przepraszam, święty Janie, nie znasz Ewangelii. Bo Fabian głosi, że ten, kto tylko ufa, jest sprawiedliwy, a ty co tu za sekciarską naukę, Jasiu, głosisz? Że sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie? No sorry, święty Janie, ale chyba na tej pustyni cię przegrzało, nie? No bo Fabian mówi, że za darmo, że tylko wierzący i tylko ufający jest sprawiedliwy, nie? A święty Jan tutaj piszesz, no to chyba prawdziwej Ewangelii, święty Janie, nie znasz, co? No bo sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie. A co głosi sekciarstwo? Kto tylko wierzy, kto tylko ufa. Kto nie zna Ewangelii? Święty Jan czy Fabian? Kto nie zna definicji sprawiedliwego? Święty Jan czy Fabian? Każdy, kto narodzi... Przepraszam. Dzieci, nie dajcie się zwodzić nikomu. Właśnie nie dajcie się zwodzić Fabianowi i sekciarstwu, bo sprawiedliwy tu jakby to, co głosi Fabian i sekciarstwo, było prawdą, to święty Jan powinien napisać, że kto tylko wierzy i ufa, ten jest sprawiedliwy. Albo kto wierzy, że został usprawiedliwiony, ten jest sprawiedliwy, nie? Albo kto tylko ufa, ten jest sprawiedliwy. Nie, kto postępuje sprawiedliwie, jest sprawiedliwy. Halo, halo, święty Pawle. Zobaczymy, czy ty znasz Ewangelię, czy nie. Czy też gdzieś się tam, gdzie po ukamienowaniu przestawiły ci się jakieś klepki, no bo... No właśnie, no bo co innego jeden mówi, a co innego drugi pisze, nie? Święty Pawle, znasz tę Ewangelię, czy nie znasz Ewangelii? No bo tutaj Fabian, który głosi, że od niego wychodzi prawda, mówi, że tylko wiara i tylko ufność. Święty Paweł, drugi list do Tymoteusza. Zobaczymy, czy święty Paweł głosi Tymoteuszowi prawdziwą Ewangelię, czy jakieś katolskie brednie. 2:22. Uciekaj zaś przed młodzieńczymi pożądaniami, uwaga, a zabiegaj o sprawiedliwość, wiarę, miłość, pokój wraz z tymi, którzy wzywają Pana czystym sercem. Zaraz, zaraz. Zabiegaj o sprawiedliwość?
Święty Pawle, co ty tu za kucypały piszesz? Żeś chyba Ewangelii nie zna. No bo lutry mówią, że tylko wiara, ufność, ja już jestem. To jak ja się mam starać o coś, co już nieutracalnie dostałem za darmo? Bo se tylko wierzę i tylko ufam i już dostałem to. No święty Pawle, no co ty tu za kucypały piszesz? Ja mam zabiegać o sprawiedliwość? No nie, no bo tu pan Fabian, usta boskie, usta prawdy mówią, że ja tylko wiara i tylko ufność. A ty tu mówisz o jakimś zabieganiu, że ja już dostałem to. To jak mogę zabiegać o coś, co już nieutracalnie dostałem? Święty Pawle, no jak to jest? A może Fabianku kochany? Jak to jest? Kto ma rację? Ty? Czy święty Paweł, który nakazuje Tymoteuszowi zabiegać o sprawiedliwość? O. Sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie, a niesprawiedliwy jest ten, kto tylko ufa i wierzy. Zabiegaj o sprawiedliwość. I tutaj, moi kochani, dotykamy ostatniego punktu, który rozsierdził tutaj naszego pana Fabiana, a mianowicie o wzroście w sprawiedliwości przez spełnianie dobrych uczynków. To jest właśnie zabieganie o sprawiedliwość. Moi drodzy, żeby zrozumieć konieczność wzrostu w usprawiedliwieniu, to trzeba zrozumieć najpierw, co to znaczy być sprawiedliwym. Już ten temat dotknęliśmy chyba wczoraj czy przedwczoraj, ale trzeba sobie do tych rzeczy pewnych powracać i jak diament szlifować z różnych stron. Święty Paweł, czytaliśmy, że w liście do Koryntian w Chrystusie stajemy się sprawiedliwością Bożą, tak? To jest 5:31, 2 Koryntian. On to dla nas grzechem uczynił tego, który nie znał grzechu, abyśmy stali się, uwaga, w nim sprawiedliwością Bożą. A więc stajemy się sprawiedliwością Bożą w Chrystusie. Teraz święty Paweł pisze właśnie, aby żeby dokładnie tak jak święty Paweł to uczy, aby zabiegać o sprawiedliwość. Czyli jeżeli w Chrystusie jesteśmy, stajemy się sprawiedliwością Bożą, to zabieganie o sprawiedliwość jest niczym innym jak zabieganiem o to, by żyć w Chrystusie.
Jeżeli sprawiedliwy jest ten, kto postępuje sprawiedliwie, a nasza sprawiedliwość, a stajemy się sprawiedliwością Bożą w Chrystusie, to mamy postępować tak, jak Chrystus postępował. Mamy zabiegać o to, by trwać w Chrystusie, bo w Nim i tylko w Nim jesteśmy sprawiedliwością Bożą i Jego życie nas usprawiedliwia. A żeby to usprawiedliwienie trzymać, zachowywać, to trzeba żyć życiem Chrystusa. I święty Paweł, już nie będziemy czytać, żeby też nie przeciągać, mówi, żeby wzrastać w Chrystusie, tak? Aż do pełni, do miary pełni, która jest w Chrystusie Jezusie. A więc wzrastanie w Chrystusie, zapuszczanie w Niego korzeni jest niczym innym jak wzrastaniem sprawiedliwości, bo na tyle jesteśmy sprawiedliwi, na ile żyjemy w Chrystusie, w którym stajemy się sprawiedliwością Bożą. Tak? Na tyle, na ile żyjemy w Chrystusie, jesteśmy sprawiedliwi, a nie na tyle, na ile wierzymy w Chrystusa jakoś w wyimaginowany sposób. O, ufam Tobie, wierzę w Ciebie i alleluja, już jestem. Nie, masz się stawać i wzrastać. Masz podążać za sprawiedliwością i postępować sprawiedliwie, żeby być sprawiedliwym, a nie tylko wierzyć i ufać. I moi drodzy, na zakończenie już pierwszy list do Kolosan, to też żeśmy sobie kiedyś omawiali przy innym temacie, ale tutaj sobie zobaczymy. 1:9, 1:10 Kolosan. Abyście już postępowali, uwaga, w sposób godny Pana, w pełni Mu się podobając, wydając owoce wszelkich dobrych uczynków i uwaga, i rosnąc przez głębsze poznanie Boga. Niech moc Jego chwały w pełni was umacnia i do okazywania wszelkiego rodzaju cierpliwości i stałości. Z radością dziękujcie Ojcu i tak dalej. Tak? Co mówi święty Paweł? Abyśmy wzrastali przez głębsze poznanie Boga. Tu jest wzrost w poznaniu Boga. Przez i w pełni, abyście już postępowali w sposób godny Pana, więc mamy postępować w sposób godny Pana. I to właśnie jest nasza sprawiedliwość. Postępowanie w sposób godny Pana jest naszą sprawiedliwością. W pełni Mu się podobając, w jaki sposób? Wydając dobre uczynki, wydając owoce wszelkich dobrych czynów i rosnąc przez głębsze poznanie Boga. Masz tutaj, panie Fabianie, wzrost.
Podążanie za sprawiedliwością, postępowanie w sprawiedliwości, tak? Bo w Chrystusie jesteśmy sprawiedliwością Bożą, tak? I właśnie, no to może też mi się to uda znaleźć o tym wzroście do miary pełni Chrystusa. Tak? Zaraz, gdzie to jest? <laughs> Trzeba było... Gdzieś mi w tej chwili uciekł ten fragment, ale jest, że mamy o konieczności wzrostu do miary, do pełni Chrystusa, prawda? Przepraszam, uciekł mi w tej chwili, przyszedł mi w trakcie tutaj nagrywania, prawda? A i właśnie tu jest ten wzrost duchowy. Skoro święty Paweł mówi o wzroście w Chrystusie, a w Chrystusie jesteśmy Bożą sprawiedliwością, to nasz wzrost w Chrystusie jest równoznaczny z naszym wzrostem w sprawiedliwości. Im pełniej żyjemy Chrystusowym życiem, tym pełniejsza, tym doskonalsza jest nasza sprawiedliwość. No, prawda? Dobrze, no uciekło mi to, możecie sobie to sami znaleźć. Prawda? W każdym bądź razie jest jak W napisane o wzroście, <clears throat> o wzrastaniu, tak? No nie widzę teraz tego tutaj, prawda? Może przy następnym nagraniu, jak mi wpadnie w oko, że tak powiem, to sobie to przeczytamy. Więc ocencie sami, kto ma rację. To, co głosi Kościół rzymskokatolicki, czy to, co głosi sekciarstwo protestanckie. Bo ja wolę słuchać świętego Jana i świętego Pawła. Pozdrawiam.